Turecki książę podbija Polskę i nie jest to bynajmniej nagłówek o przygodzie z Erasmusa, a kwestia tyczy się broni. Jeżeli już strzelasz, to pewnie wiesz, co jest grane. Jeżeli masz zamiar kiedyś posiadać broń, to zainteresuj się tym tematem, gdyż prędzej czy później trafisz na coś tureckiego. Turcy wydają się robić duże zamieszanie w kwestii broni. Mało tego, również w wiatrówkach, bo gdy kiedyś chciałem sobie kupić P C P, to co drugi sprzedawca wciskał mi, to znaczy polecał mi Made in Turkey. No przyznać trzeba, że zazwyczaj jest znacznie taniej za rzekomo równie dobry sprzęt. Czy lepiej? Czas pokaże. Natomiast w niektórych broniowych niszach tureckie produkty wiodą prym w sprzedaży. Dla przykładu strzelby, Kral Armsy, Hatsany, Huglu. Coraz częściej słyszę też o Sarsilmazach, pewnie źle to przeczytałem, które wydają się takie bardzo eleganckie, przynajmniej jeśli chodzi o pistolety, i niedługo z samych tych nazw będzie można się nauczyć podstaw tureckiego. No właśnie, jeśli chodzi o tanio, wróć niedrogo, to niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto nie słyszał kiedykolwiek o Caniku. A ów ten ktoś strzela przynajmniej od dwóch tygodni. Czuję się bezpiecznie, na pewno żadne kamienie w moją stronę nie polecą. I tu pojawia się mały problem. Pierwszy problem. Nazwa. Jak to się właściwie wymawia? Kanik? Sanik? Dzianik? Czy może po prostu canik? A zatem mógłbym teraz cwaniakować, jaki to ze mnie nie jest poliglota, bo wiem, że turecka wymowa to faktycznie coś w stylu dzianik, ale przecież każdy może sobie to sprawdzić w translatorze. Tylko, czy warto mu ufać? Translator tłumaczy to słowo jako złoczyńca. Miałoby to nawet sens, coś jakby taki rozbójnik, a może taki twardziel, łotr. No, pasuje do pistoletu. Jednak postanowiłem zapytać u źródła. Po turecku to najlepiej chyba jednak mówią Turcy. I tak się składa, że mój kolega kolegi prosto z Turcji, chwilowo od pięciu lat mieszkający w Krakowie, zapewnił, że słowo takie nie jest mu znane. Może i gdzieś w jakimś starotureckim albo jakimś innym lokalnym dialekcie, ale jemu nic na ten temat nie wiadomo. Czy u nas każdy zna słowo hultaj, andrus, gałgan, wałkoń czy neptek? No właśnie. Jednak co do kwestii wymowy. Dla niego to słowo wygląda na dzianik.
You spell it like this, Canik. Exactly Canik. The C in the beginning in Turkish, we call it C.
Czy teraz powinno się dzwonić do wszystkich sklepów z bronią, żeby nauczyli się poprawnie wymawiać? Bo gdy jeszcze raz usłyszę kanik, to dopytam, czy chodzi o kranik, czy konik? No chyba nie, chyba nie powinno się tak robić. Jak ktoś jest lingwistycznym zboczeńcem, niech próbuje, natomiast trzeba mieć świadomość, że nazwy własne z krajów obcych tak już mają, że przyjmują formę odmienną od oryginału. Bo nikt normalny nie batorzy swoich rozmówców, gdy ci mówią Disney zamiast Disney, czy Iron Man zamiast Iron Man. Wręcz przeciwnie, jak ktoś w rozmowie w rodzimym polskim języku co chwila włącza tryb akcent lepszy od native'ów, opowiadając na przykład, że w nowym Iron Man to była taka akcja, to wydaje mi się to dziwne. Dobra, Odchodzimy od głównego wątku. Dla mnie już zawsze będzie to Canik. Nawet jeśli turecki minister poprawności wymowy stwierdzi, że w ichniejszym dialekcie poprawna wymowa to Gianni, ja już się nie ugnę, bo każdy wie, o co chodzi. Ale możesz dać znać w sekcji komentarzy, co ty o tym myślisz i jak powinniśmy nazywać tę markę. I możesz powiedzieć, że masz to w D i ty się Canikiem nie będziesz interesować. Możesz się nie interesować Canikiem, ale prędzej czy później Canik zainteresuje się tobą, gdyż od strzelnicy aż po fora i grupy dyskusyjne grzmią tematy o tych pistoletach. Że tanie, wróć, niedrogie, to już wiem, ale jak te Caniki działają faktycznie? Ze znanych mi opinii z pierwszej ręki, takich namacalnych, można by rzec, przykładów od dwóch koleżków, wynika, że na takie strzelanie raz na weekend od święta to urządzenia owe sprawdzają się świetnie. Ja miałem przyjemność strzelać kilka razy z modelu T P dziewięć i przyjemność to naprawdę dobre słowo. Nie wiem jak, nie wiem, czy to był po prostu lepszy dzień, ale na dystansie dwadzieścia pięć metrów robiłem satysfakcjonujące mnie wyniki. I myślę, że z tym Canikiem mógłbym nawet od czasu do czasu zdradzić mojego Glocka i na przykład nie zabrać go z szafy, idąc na strzelnicę właśnie na rzecz Canika. Starałem się szukać czegoś negatywnego i kiepsko poszło mi to szukanie negatywnych opinii na temat tej marki. Albo to wyparcie wszystkich kupujących, którzy choćby nie wiem co, to nie przyznają się do kiepskiej decyzji zakupowej, a może jeszcze nie wyszły na jaw charakterystyczne usterki, bo jest to dość nowe zjawisko na polskich strzelnicach. Jeśli natomiast ty chcesz się pochwalić, czy może pożalić, sekcja komentarzy jest dla ciebie. Materiał nie jest sponsorowany. Nie usunę żadnych komentarzy. Ale jak ogląda mnie jakiś turecki menedżer, sir, I want a Canik for me. One Canik, one movie review. Barter cooperation, very welcome. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia na strzelnicy. Cześć!